Niezależnie od tego, kim jesteśmy, co robimy w naszym życiu i gdzie mieszkamy, jakie mamy plany i marzenia, to łączy nas jedna rzecz, jeden czynnik. Mianowicie są to sny, które ma każdy z nas. Sny to jest ścieżka łącząca nas z podświadomością. Przez nie podświadomość bardzo często przez symbole pokazuje to, na co powinniśmy zwrócić uwagę. To, co w danym momencie jest dla nas istotne, ale również to, co pozwala nam iść w zgodzie ze ścieżką naszego serca, czyli z drogą, którą wybraliśmy dla siebie. Są też sny, które powtarzają się nam przez całe życie. Od zawsze możemy wskazać, że jest taki sen, który nam się śni w różnych, różnych momentach. Są też sny, które są predykcyjne, które śnią się nam po to, żeby wskazać za chwilę moment, który istnieje już w rzeczywistości, który właśnie się zdarza w naszym świecie realnym. Co Tobie się ostatnio śniło? Napisz w komentarzu, daj znać. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku i na konsultacje, na których również możemy omówić sny albo sytuacje, w których nic Wam się nie śni. <laughs> Bo jeżeli Tobie się nic nie śni, to jest bardzo dobry temat do rozmowy na konsultacjach. Zapraszam, do zobaczenia.